Klasztor otoczony murami, wysoka, wznosząca się nad klasztorem wieża i wreszcie ta jedyna kaplica, wyjątkowa, z tą czarną kratą, za którą w ołtarzu głównym wizerunek tej, o której mówimy Królowa Polski, Matka Boża Częstochowska, Czarna Madonna, Jasnogórska Pani. Wielki częstochowski odpust ku jej czci 26 sierpnia 1956 roku. Prymas Stefan Wyszyński więziony przez komunistów, cały episkopat na Jasnej Górze i właśnie wyjęty z kaplicy ten obraz Czarnej Madonny, niesiony wtedy w 1956 roku przez ojców Paulinów po jasnogórskich wałach. I ten wielki częstochowski odpust gromadzący tysiące, tysiące wiernych, którzy patrząc z dołu na wizerunek Matki Najświętszej zaczynają wołać: Matko, przyjdź do nas! Matko, bądź z nami! I wtedy w sercach ojców Paulinów, a również księży biskupów, odczytujących to jako znak, rodzi się pomysł, by kopia obrazu Matki Bożej Częstochowskiej wyruszyła w Polskę, by znalazła gościnę w każdej wspólnocie parafialnej naszej ojczyzny. Kiedy po uwolnieniu kardynał Wyszyński przybywa w listopadzie tego samego roku na Jasną Górę, stanął przed wizerunkiem Czarnej Madonny i powiedział: Ta, przed obliczem której stoję, była mi przez cały ten czas uwięzienia mocą i wytrwaniem, światłem i oparciem, pociechą, nadzieją i pomocą nieustanną, prawdziwą dziewicą wspomożycielką.
Ojcowie Paulini wtedy w listopadzie 56 roku dzielą się z kardynałem Wyszyńskim tym doświadczeniem z odpustu częstochowskiego z sierpnia 56 roku. Przywołują te spontaniczne wołania ludu wiernego: Matko, przyjdź do nas, Matko, bądź z nami. I widzą delikatny uśmiech na twarzy prymasa tysiąclecia, który powiedział: to nawiedzenie to byłoby przedłużone ramię dziewicy wspomożycielki. W 57 roku Paulini rozpoczynają przygotowanie kopii. Konferencja Episkopatu Polski podejmuje decyzję o rozpoczęciu pierwszej peregrynacji obrazu Matki Bożej Częstochowskiej po wszystkich diecezjach i parafiach naszej ojczyzny. W maju 57 roku przygotowaną kopię zawieziono do Watykanu, gdzie poświęcił ją osobiście papież Pius XII. I rok później, dokładnie rok później, 26 sierpnia 1957 roku na Jasnej Górze w obecności całego Episkopatu Polski i Wielkiej Rzeszy Pielgrzymów następuje tak zwany obrzęd pocałunku. Obrzęd pocałunku, czyli zetknięcia przygotowanej kopii poświęconej przez papieża Piusa XII z oryginałem cudownego jasnogórskiego obrazu. Rozpoczyna się pierwsza peregrynacja. Archikatedra Warszawska, prymas tysiąclecia i wielkie dzieło odnowy, duchowej odnowy naszego polskiego narodu. 6 wymagających lat od drodzy 66 do 72 roku Matka Boża uwięziona przez komunistów, zamknięta za kratami i przez 6 lat polskie diecezje i parafie nawiedza pusta rama, pusta rama bez obrazu Matki Bożej Częstochowskiej, wywołując ogromne poruszenie, będąca ta pusta rama czytelnym znakiem, że w naszej ojczyźnie nie są przestrzegane prawa osób wierzących i nie ma religijnej wolności.
Pierwsza peregrynacja, drodzy, która kończy się po odwiedzeniu 7150 parafii. Druga peregrynacja to już czasy kardynała prymasa Glempa i wreszcie, drodzy, nasze czasy z bagażem naszych doświadczeń. Trzecia peregrynacja cudownej ikony Matki Bożej Częstochowskiej, która rozpoczyna się w naszej sosnowieckiej diecezji, która rozpoczyna nasza diecezja nawiedzanie innych diecezji. 30 sierpnia pojawia się obraz w sosnowieckiej katedrze i zatem niespełna miesiąc po rozpoczęciu tej trzeciej narodowej peregrynacji cudowna ikona Matki Bożej Częstochowskiej w naszej wspólnocie parafialnej. Doprawdy, siostry i bracia, żyjemy w historycznych czasach, w wyjątkowym momencie. Przygotowywaliśmy się do tej peregrynacji bardzo długo. Korzystaliśmy z sakramentu pokuty i pojednania, by w stanie łaski uświęcającej, z czystym sumieniem i z czystym sercem móc dzisiaj popatrzeć w jej matczyne oczy. Tak bardzo dzisiaj potrzebujemy spotkania naszych oczu. Oczy Matki Najświętszej mają spotkać moje oczy. Tak przecież wiele mamy sobie do powiedzenia. Chcemy podzielić się z Matką Najświętszą każdą radością naszego życia, każdą chwilą szczęścia. Chcemy powiedzieć jej o każdym uśmiechu na naszej twarzy, bo doprawdy, siostry i bracia, mamy za co w naszym życiu Panu Bogu dziękować. Żona dziękująca za męża, mąż dziękujący za żonę, rodzice dziękujący za swoje dzieci, dzieci dziękujący za swoich rodziców, dziadkowie dziękujący za to, że ma kto się nimi w ich podeszłym wieku zajmować.
Patrzymy jej w matczyne oczy, które spotykają nasze oczy, dziękujące dzisiaj za miejsce pracy, za dalszą rodzinę, za przyjazne sąsiedztwo, dziękujący za naszą wspólnotę parafialną, za ten parafialny kościół, dziękujące nasze oczy za naszą ojczyznę, Polskę, o której święty Jan Paweł II powtarzał, że jest jego i naszą matką. Ale przytulamy dzisiaj nie tylko nasze i nie patrzymy tylko w oczy Matki Najświętszej dzisiaj, ale chcemy również, drodzy siostry i bracia, przytulić do jej serca nasze serca. W tym pocałunku i w tym obrzędzie pocałunku, który swoje źródło, jak wspomniałem, ma na Jasnej Górze 26 sierpnia 1957 roku. Przytulamy dzisiaj nasze serca do serca Matki Najświętszej, bo chcemy, by te ich bicia zjednoczone ze sobą było okazją do jeszcze większej gorliwości w wierze, jeszcze większego zatroskania o moją wiarę, jeszcze większej walki o tę zażyłość, moją intymną, duchową zażyłość z jej Synem Jezusem Chrystusem. Tego potrzebują dzisiaj dorośli, ale tego w sposób szczególny dzisiaj potrzebują nasze dzieci i nasza młodzież. Z takim zatroskaniem, przytulając to nasze bijące serce do bijącego serca Matki Najświętszej, z takim zatroskaniem myślimy dzisiaj o religijnym wychowaniu młodego polskiego pokolenia. Bogu dzięki tyle pośród nas na tej mszy świętej dzieci. Bogu dzięki tyle na tej mszy świętej pośród nas młodych ludzi. Wy jesteście nadzieją Kościoła. Wy jesteście nadzieją Polski jako wspólnota parafialna, jako rodzice, rodzice chrzestni, ale również jako szkoła.
Musimy, siostry i bracia, jednym frontem troszczyć się o religijnego ducha młodego polskiego pokolenia. Stąd potrzeba zatroskania o udział naszych dzieci i młodzieży w przedszkolnym i szkolnym nauczaniu religii i niepozwalanie na to, by wprowadzając takie czy inne przedmioty wbrew woli rodziców, doprowadzać do deprawacji i demoralizacji naszych dzieci i naszej młodzieży. Oni są nadzieją. Oni są przyszłością Kościoła, oni są nadzieją i oni są przyszłością Polski, ojczyzny naszej, matki, której królową jest ta, która dzisiaj przybyła do nas w kopii cudownego jasnogórskiego obrazu. Czarna Madonna, jasnogórska Pani. Chcemy patrzeć w jej oczy, bo wiemy, że jej oczy skierowane są na nas. Chcemy, by nasze bijące serca bezustannie były przytulone do jej bijącego serca, bo tu jest źródło naszej nadziei, tu jest źródło naszej otuchy i to jest moment, kiedy z podniesionym czołem każda i każdy z nas może powiedzieć: jestem człowiekiem wierzącym, jestem człowiekiem praktykującym, opowiadam się po stronie Boga, po stronie Kościoła, po stronie świętej Ewangelii i z podniesionym czołem mówię o sobie: jestem dzieckiem samego Boga. Siostry i bracia, w ramionach Matki Bożej Częstochowskiej wtulony jej Syn Jezus Chrystus. Ona przytulająca Go mocno i trzymająca mocno w swoich ramionach. Ten czas peregrynacji, czas nawiedzenia to moment, kiedy, siostry i bracia, każdy i każda z nas może znaleźć się w tych ramionach Matki.
Odnaleźć się w ramionach Matki. Tak bardzo dzisiaj tego potrzebujemy. Tak bardzo dzisiaj tego chcemy. Przytulenia i wtulenia w ramiona Jasnogórskiej Pani. Wtulajmy się w nie dzisiaj przez całą noc i przez cały jutrzejszy dzień. Wykorzystajmy tę historyczną, wyjątkową szansę, by bezustannie patrzeć w jej oczy, by przytulać swoje serce do jej matczynego serca i wreszcie, by wtulić się w te bezpieczne ramiona Matki, tam szukając nadziei, w roku nadziei, w jubileuszowym roku łaski, jako pielgrzymi nadziei, nadzieję chcemy odnaleźć w ramionach Matki. Amen.